Radio Katowice.
Marcin Zasada, dzień dobry Państwu. Profesor Marek Gzik, wiceminister nauki, jest ze mną w studiu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jakby to się nazywało, panie profesorze? Poliuniwersytet Śląski z jakimś przymiotnikiem ekonomicznym. Mam na myśli to, co proponuje pański szef, czyli minister nauki, zaproponował dokładnie tu na Śląsku.
To znaczy, proszę państwa, od pewnego czasu toczymy dyskusję o tym, czy łączyć uczelnie, czy nie. Może garść suchych informacji. Ta dyskusja wywołana jest tym, że jednak no, kwestie demografii są nieubłagane. Liczba studentów, tak jak mieliśmy to w dwa tysiące ósmym roku, blisko dwa miliony studentów spada do miliona dwustu tysięcy. Liczba uczelni w naszym kraju to jest uczelni i wyższych szkół to jest trzysta pięćdziesiąt. I przy tej populacji studentów, porównując się na przykład do naszego zachodniego sąsiada Niemiec, tam liczba studentów jest około dwa i pół miliona, trzy miliony, czyli dwa razy większa niż ma to miejsce u nas, a liczba uczelni tam trzysta pięćdziesiąt, podobnie jak w naszym kraju. I ta sytuacja no, skłania nas ku takiej refleksji, czy szczególnie te mniejsze ośrodki, gdzie uczelnie mają problem akademickie, gdzie pojawiają się w mniejszych ośrodkach uczelnie wyższe, proponując różne kierunki studiów, gdzie borykają się no, coraz większymi problemami rekrutacji na swoje studia, czy my optymalnie tak naprawdę wykorzystujemy swój budżet?
Miejskie czy akademickie?
I my nie...
Minister Wieczorek, panie ministrze, mówi e, aczkolwiek do nas i do was właściwie, akademików, profesorów, rektorów. Tu w Metropolii zwłaszcza to rozdrobnienie, które mamy, nie ma żadnego sensu.
No,
To pańskim zdaniem?
ja tak nie do końca się, że tak powiem, utożsamiam z tym, z tymi słowami ministra. Wiem, co chciał powiedzieć. To jest pewna polityka, która ma wzmacniać ośrodki, więc myślę, to przede wszystkim miał minister na myśli. Natomiast nie chodzi o to, żeby na siłę łączyć uczelnie. Uczelnie mają swoją wieloletnią tradycję i dość trudno jest im z tego zrezygnować.
No już nie przesadzajmy w porównaniu do włoskich, czy nawet do jakiejś Jagiellonki, to jest kilkadziesiąt lat ledwie.
Z uniwersytetem. No tak, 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 tak. Ale jesteśmy regionem o populacji blisko pięciu milionów ludzi. Mamy dużą liczbę studentów, mamy bardzo dobre uczelnie. I oczywiście, jeżeli będzie taka wola uczelni do tego, żeby się połączyć, to ministerstwo przygotowało pewną, pewien taki bonus w postaci wzrostu subwencji. To ma być tą zachętą.
dziesięć procent zapisane w ustawie.
dziesięć procent subwencji. Także to jest, myślę, dość atrakcyjna oferta, aby łącząc się zyskać w budżecie znaczniejsze środki, przez co uczelnie, które zdecydują się na taki ruch, będą mogły zapewnić swoim studentom dużo lepszą jakość kształcenia i rozwoju dla swoich kadr.
Panie ministrze, ale dzisiaj my mamy w województwie śląskim, a w samej metropolii, no siedem osiem, tak mniej więcej, publicznych uczelni.
Solidnych, średnich, przeciętnych, patrząc na to, gdzie one są notowane, te uczelnie, chociażby w naszym rankingu polskim uczelni badawczych, tam Politechnika Śląska jako jedyna. W pierwszej dziesiątce słyszałem ostatnio w ogóle, że w piątce nawet takie.
No cieszę, cieszę się, że pan redaktor zwrócił na to uwagę, czyli nie średnie, tylko mamy uczelnie, które są wśród najlepszych w Polsce.
W porządku. To, to prawda z tym piątym miejscem? To jest jakaś ewaluacja tak swoją drogą?
Tak, śródokresowa ocena uczelni badawczych, które, jeszcze przypomnę, zostały wyłonione w takim bardzo obiektywnym konkursie przeprowadzonym przez ekspertów z krajów zachodnich, więc bez żadnych uprzedzeń eksperci ocenili potencjał badawczy i rozwojowy uczelni, wszystkich uczelni polskich i w oparciu o ten ranking utworzona została dziesiątka najlepszych uczelni polskich, wśród których jest Politechnika Śląska.
I dzisiaj macie dane, z których wynika, że Politechnika jest w pierwszej piątce w Polsce.
Natomiast po, tak, po, po kilku latach ocena śródokresowa, która została przeprowadzona w oparciu o twarde wskaźniki, liczby, pokazuje, że Politechnika Śląska w wielu kryteriach jest w pierwszej piątce.
To ładny wynik. Uniwersytet Śląski e, gdzieś tam trochę niżej na aspirującym miejscu w drugiej dziesiątce. Tym niemniej jest jakiś efekt tego rozdrobnienia, który dzisiaj mamy.
Panie redaktorze, na, na trzysta pięćdziesiąt uczelni w Polsce, więc to jest naprawdę dobry wynik.
Rozumiem, no ale też to bez fałszywej skromności powiedzmy sobie, że jesteśmy naprawdę poważnym, wciąż poważnym, ludnym, jedynym takim regionem w Polsce. No powinniśmy raczej, to pewna przyzwoitość, minimalna przyzwoitość, żeby mieć ze dwie, trzy silne uczelnie.
Tak jest.
Natomiast efekt tego rozdrobnienia, panie ministrze, jest jakiś, który, którego ja nie dostrzegam być może?
Efekt tego rozdrobnienia, no to to, o czym powiedziałem, no może nie dotyczy to tyle województwa śląskiego, ale są regiony, w których jest dużo uczelni, a nie są to na tyle atrakcyjne ośrodki, które potrafią przyciągać młodzież. I wówczas, jeżeli mamy do utrzymania kadrę, infrastrukturę, co jest, bywa znaczącym kosztem przy niewielkiej liczbie studentów, którzy są tam kształceni, no to nas to zastanawia, czy my aby efektywnie wy-, wykorzystujemy te środki. Chcemy pójść w kierunku raz, że obniżenia kosztów życia studentów. Myślimy wciąż o akademiku za złotówkę. Wiele w tym kierunku próbujemy zdziałać po to, żeby studenci mogli, korzystając z jak najlepszej infrastruktury badawczej, ale także korzystając z doświadcze-, z doświadczonej kadry, móc się rozwijać. I ta troska, czyli jak gdyby efektywne wykorzystanie środków z jednej strony, budowanie jak najlepszych warunków do kształcenia i rozwoju dla młodych, no to jest to, co przyświeca nam właśnie i rozbudza tą dyskusję o tym, czy nie warto rzeczywiście konsolidować uczelni. Przy czym nie chodzi o to, żeby je likwidować, ale konsolidować być może w jakiejś perspektywie dalszej w małych ośrodkach, które no, nie są atrakcyjne, je wygaszać, ale wzmacniać silne flagowe okręty, którymi są najlepsze uczelnie polskie.
Dziękuję, panie ministrze. Ja rozmawiamy przede wszystkim o sytuacji na Śląsku. E, tutaj raczej nie mamy uczelni w małych ośrodkach. To są Katowice, Gliwice przede wszystkim.
Czy pomysł...
No śląskie uczelnie to też i Częstochowa, i Bielsko-Biała.
Też duże ośrodki, mimo wszystko.
To są też duże ośrodki.
Natomiast e, pomysł dobry to jest jedna kwestia, pomysł realny, możliwy do realizacji pańskim zdaniem.
Rybnik.
I mając świadomość również tego, że to, umówmy się, nie o oszczędności chyba powinno przede wszystkim chodzić, tylko raczej o, o, o poziom.
Nie, nie, absolutnie. Efektywne wykorzystanie środków, ja to jeszcze raz podkreślę. Tu nie chodzi o oszczędności, tu chodzi o to, żeby każdą złotówkę, którą wydajemy, tak naprawdę zamienić na możliwie jak najwyższy poziom kształcenia.
Realne, patrząc na to, załóżmy, będzie to zapisane w ustawie, dziesięć procent, zachęty, zachęty ustawowe, potencjalne oszczędności, konsolidacja, zlikwidowanie tego dublowania się, no różne korzyści teoretyczne, a realne w realizacji?
Moja, moja opinia na ten temat jest taka, że to jeszcze zbyt wcześnie, by mówić o łączeniu uczelni, ale myślę, że dobry przykład współpracy, bliskiej współpracy, to to, co udało się uzyskać siedmiu uczelniom publicznym zlokalizowanym w Katowicach, czyli status Katowice Europejskie Miasto Nauki. To pokazało, że współpraca uczelni to zupełnie przeniesienie się na inny potencjał, na inny potencjał i na inny poziom oddziaływania, zdobywania właśnie czy statusu, ale także współpracy z, z samorządami. A więc jest to dobry kierunek łączenia się. Większy może więcej, aczkolwiek
A czy nie jest to przypadkiem wręcz jedyna szansa, żeby to wykorzystać? Jeżeli ma to, oczywiście, jeżeli dostrzegą też rektorzy w tym sens e, faktycznie, albo ktoś ten sens przedstawi. Czy to nie jest jedyna szansa w związku z Miastem Nauki, tą konsolidacją teraz, jakąś nieśmiałą rozmową o federalizacji również tych uczelni?
federalizacja tak, bo w tym momencie no, to nie przeszkadza uczelniom wciąż funkcjonować i nie, nie wchodzimy w tkankę autonomii poszczególnych uczelni. Te uczelnie nie tracą swojej tożsamości, ale czy konsolidacja, co spowodowałoby, że pojawiłoby się logo nowej uczelni, pojawiłaby się no, pewna nowa tradycja, którą trzeba byłoby dopiero kultywować i budować tak naprawdę od zera. Więc tutaj mamy pewne wątpliwości, aczkolwiek no, dostrzegam też zalety takiego połączenia. Na pewno uczelnia, gdyby powstała jedna z połączenia chociażby siedmiu, tych, o których tutaj wspominaliśmy, no byłaby to uczelnia co do skali wielkości porównywalna z Uniwersytetem Warszawskim, Uniwersytetem Jagiellońskim. Moglibyśmy konkurować no, z tą dwójką najlepszych uczelni w Polsce.
To na koniec jeszcze, jeszcze jeden pomysł wzmiankowany przez ministra Wieczorka. Oprócz pieniędzy, regionalnych pieniędzy funduszy operacyjnych, programów operacyjnych w skali regionalnej, również regionalne programy naukowo-badawcze. To jest realne w ogóle?
Yy, ale o czym pan redaktor mówi?
Propozycja ministra Wieczorka. Regionalne programy naukowo-badawcze.
A, okej, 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 okej.
To, myślę, jest dobry pomysł, żeby połączyć środki wydawane z centralnego budżetu i, z, i połączyć ze środkami chociażby z regionalnych programów. To oczywiście nie są regionalne programy operacyjne, ale europejskie fundusze dla Śląskiego czy dla innych województw. Tam są zaszyte komponenty, które mają rozwijać gospodarkę, aby stawała się innowacyjna, bardziej konkurencyjna. I tam, by w ogóle mógł się, mógł się przemysł rozwijać, wymagany jest komponent również naukowy. Skoro komponent naukowy, to tu przy udziale jednostek zarówno instytutów, jak i uczelni. A więc połączenie tego wszystkiego w jakiś fundusz, który no chyba w tej już nie jesteśmy w stanie tego zrealizować, bo ta perspektywa już w zasadzie widzimy, że się wkrótce będzie kończyć.
W następnej perspektywie, rozumiem.
Natomiast przygotowanie ciekawych programów, które byłyby w formie projektów na rozwój technologii, usług, gdzie firmy mogłyby aplikować wspólnie z uczelniami, z instytutami badawczymi, to mogłoby się zamienić naprawdę na ciekawe technologie, bardziej konkurencyjną gospodarkę i rozwój naszego kraju.
Profesor Marek Gzik, wiceminister nauki, był dziś gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
To ja tylko wszystkiego najlepszego dla studentów i doktorantów na nowy rok akademicki.
Miłego dnia przy okazji, a nawet weekendu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.